Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział sześć. Prowadzenie lekcji online. Drugie. Motywowanie uczniów do regularnej nauki. Zagadnienia. drugiego stycznia. Jak utrzymać zaangażowanie uczniów? drugiego lutego. Wyznaczanie małych celów i śledzenie postępów. W nauczaniu języków online jednym z największych wyzwań jest utrzymanie motywacji uczniów na odpowiednim poziomie. Nauka języka to proces długotrwały, a uczniowie często tracą zapał po początkowej fazie entuzjazmu. Dlatego tak ważne jest, aby nauczyciel potrafił skutecznie motywować uczniów, utrzymując ich zaangażowanie oraz pomagając im regularnie pracować nad postępami. W tym rozdziale omówimy, jak utrzymać motywację uczniów oraz jakie techniki stosować, aby uczniowie systematycznie rozwijali swoje umiejętności. Motywacja to kluczowy czynnik sukcesu w nauce języka. Istnieje wiele sposobów, dzięki którym nauczyciel może pomóc uczniom utrzymać zainteresowanie nauką, a także zapobiec zniechęceniu. dwa kropka jeden kropka jeden Indywidualizacja podejścia do ucznia. Każdy uczeń jest inny, ma różne cele, potrzeby i preferencje. Aby skutecznie motywować uczniów, nauczyciel powinien indywidualnie dostosować metody nauczania do każdego z nich. Pierwszego zrozumienie potrzeb ucznia przed rozpoczęciem nauki warto przeprowadzić rozmowę z uczniem, aby dowiedzieć się, jakie są jego cele i motywacje. Dlaczego chce nauczyć się języka? Czy jest to praca, podróże, hobby, czy może rozwój osobisty? Znając odpowiedzi, można lepiej dostosować program nauczania, aby uczeń czuł, że nauka jest dla niego istotna i ma konkretny cel. Drugiego dostosowanie materiałów. Jeśli uczeń interesuje się na przykład sportem, podróżami czy filmami, można dostarczać materiały związane z tymi tematami. Uczniowie są bardziej zaangażowani, gdy uczą się na bazie materiałów, które są dla nich interesujące i pasjonujące. Trzeciego tworzenie osobistej relacji w nauczaniu online, szczególnie w lekcjach indywidualnych, budowanie relacji z uczniem jest kluczowe. Uczeń czuje większe zaangażowanie, gdy ma pozytywny kontakt z nauczycielem, czuje się zrozumiany i wspierany. dwa kropka jeden kropka dwa Urozmaicenie metod nauczania. Rutyna może zniechęcić nawet najbardziej zmotywowanych uczniów, dlatego warto wprowadzać różnorodność w metody nauczania. Pierwszego zmiana formy zajęć, stosowanie różnych metod nauczania, takich jak rozmowy, ćwiczenia gramatyczne, gry językowe, oglądanie filmów, czytanie artykułów czy słuchanie podcastów, sprawi, że lekcje będą bardziej angażujące i dynamiczne. Dzięki temu uczniowie będą mniej odczuwać monotonność. Drugiego wykorzystywanie narzędzi interaktywnych, wprowadzenie nowoczesnych narzędzi, takich jak aplikacje edukacyjne, quizy online, na przykład Kahoot, wirtualne tablice, na przykład Jamboard, czy platformy do nauki słownictwa, na przykład Quizlet, może znacząco zwiększyć zaangażowanie ucznia. Uczniowie chętniej biorą udział w lekcjach, które łączą naukę z zabawą i interaktywnością. Trzeciego wspólne omawianie wyników, regularne omawianie postępów ucznia, feedback na temat tego, co już osiągnął, a także wskazanie obszarów do dalszego rozwoju, pomaga utrzymać ucznia na właściwym torze. Taka forma dialogu sprawia, że uczeń czuje się zaangażowany i odpowiedzialny za własny rozwój.
dwa kropka jeden kropka trzy Stworzenie pozytywnej atmosfery. Pozytywna atmosfera na lekcji sprzyja motywacji ucznia. Ważne, aby lekcje były przyjazne, bezstresowe i motywujące. Pierwszego chwalenie postępów, docenianie nawet małych osiągnięć ucznia ma ogromne znaczenie. Pochwała za wykonane zadania, poprawne zdania czy dobre odpowiedzi daje uczniowi poczucie, że jego wysiłki przynoszą rezultaty. Drugiego zachęcanie do popełniania błędów. Warto przekonać ucznia, że błędy są naturalną częścią procesu nauki. Im bardziej uczeń czuje się komfortowo z popełnianiem błędów, tym łatwiej będzie mu podejmować wyzwania i uczyć się na własnych doświadczeniach. Kluczem do skutecznej nauki jest podzielenie procesu na mniejsze etapy i śledzenie postępów. Dzięki temu uczniowie mają wyraźne punkty odniesienia i mogą obserwować swój rozwój. dwa kropka dwa kropka jeden Wyznaczanie konkretnych i osiągalnych celów. Wyznaczanie małych, konkretnych celów, które są realistyczne do osiągnięcia w krótkim czasie, motywuje ucznia do regularnej pracy. Pierwszego krótkoterminowe cele. Zamiast stawiać przed uczniem abstrakcyjny cel, na przykład nauczenie się angielskiego, lepiej wyznaczyć konkretne zadania do zrealizowania w ciągu tygodnia lub miesiąca. Może to być na przykład nauczenie się pięćdziesięciu nowych słów, opanowanie czasów przeszłych czy zrozumienie krótkiego artykułu. Drugiego cele mierzalne. Ważne, aby cele były mierzalne. Dzięki temu zarówno uczeń, jak i nauczyciel będą wiedzieć, czy postęp został osiągnięty. Na przykład, można określić, że celem jest zdanie quizu z wynikami powyżej osiemdziesięciu procent, czy samodzielne napisanie krótkiego eseju bez pomocy słownika. Trzeciego motywujące wyzwania. Nauczyciel może wprowadzać uczniowi różne wyzwania, na przykład wykonaj prezentację na wybrany temat w pięć minut albo porozmawiaj z kimś w języku obcym przez dziesięć minut. Takie zadania motywują do aktywnego wykorzystania wiedzy. dwa kropka dwa kropka dwa Regularne monitorowanie postępów. Śledzenie postępów ucznia to jeden z najważniejszych elementów motywowania do nauki. Regularny feedback pozwala uczniowi zobaczyć, że jego praca przynosi efekty. Pierwszego prowadzenie dziennika postępów. Warto zachęcić ucznia do prowadzenia dziennika postępów, w którym będzie zapisywał, czego się nauczył oraz co sprawiło mu trudność. To nie tylko pozwala mu na lepsze zrozumienie własnych postępów, ale także ułatwia nauczycielowi planowanie kolejnych lekcji. Drugiego regularne testy i zadania. Nauczyciel powinien regularnie sprawdzać postępy ucznia za pomocą krótkich testów, quizów czy zadań do wykonania. Można na przykład co miesiąc przeprowadzać test słownictwa, rozumienia tekstu czy pisania, aby mierzyć postęp w tych obszarach. Trzeciego wykorzystanie technologii do monitorowania postępów. Istnieje wiele aplikacji i narzędzi edukacyjnych, na przykład Duolingo, Memrise, Quizlet, które pomagają śledzić postępy uczniów w nauce. Uczniowie widzą swoje wyniki i mogą porównywać je z poprzednimi osiągnięciami, co jest dodatkową motywacją. dwa kropka dwa kropka trzy System nagród i zachęt. System nagród to skuteczny sposób na motywowanie uczniów do osiągania kolejnych etapów w nauce. Pierwszego symboliczne nagrody. Można wprowadzić symboliczne nagrody, takie jak odznaki za osiągnięcia w różnych obszarach, na przykład mistrz słownictwa, ekspert gramatyki. Uczniowie chętniej dążą do zdobycia kolejnych poziomów i czują się bardziej zmotywowani do regularnej pracy. Drugiego wirtualne certyfikaty. Po ukończeniu określonego etapu nauki, warto wręczyć uczniowi wirtualny certyfikat potwierdzający jego postępy. To może być dodatkową motywacją i dowodem na osiągnięcie konkretnego celu.
Trzeciego drobne nagrody można także wprowadzić system drobnych nagród, takich jak zniżki na przyszłe lekcje, dodatkowy czas na ulubioną aktywność lub dostęp do ekskluzywnych materiałów. Tego typu nagrody mogą zwiększyć zaangażowanie ucznia i dodać motywacji do regularnej nauki. Podsumowując, motywowanie uczniów do regularnej nauki wymaga stosowania różnych strategii, takich jak indywidualizacja podejścia, urozmaicenie metod nauczania oraz skuteczne wyznaczanie i monitorowanie postępów. Dzięki tym technikom uczniowie będą bardziej zaangażowani, a ich postępy w nauce języka będą bardziej widoczne. Zarabianie na nauczaniu języków online. Rozdział sześć. Prowadzenie lekcji online. Drugie motywowanie uczniów do regularnej nauki.